Od wielu lat słyszymy w mediach, że polskie powietrze jest najbardziej zanieczyszczone w Europie. Dlaczego tak się dzieje? Jak interpretować alarmujące stężenia pyłów w powietrzu? Jak te zanieczyszczenia wpływają na nasze zdrowie i życie? Co może zrobić każdy z nas na rzecz ochrony czystości powietrza? Na te i inne pytania odpowie nasz telewizyjny przewodnik, w którym zawarta została cała wiedza na temat przyrodniczych i społecznych aspektów niskiej emisji. Zaczynamy. Niska emisja to emisja szkodliwych pyłów i gazów na małej wysokości, do czterdziestu metrów, powstająca w wyniku nieefektywnego spalania paliw w domowych piecach. Do paliw tych należy zazwyczaj węgiel niskiej jakości, drewno lub nielegalnie spalane odpady. Przyczyną niskiej emisji są również zanieczyszczenia pochodzące z transportu, głównie z samochodów i innych pojazdów spalinowych. Niska emisja jest głównym źródłem smogu. Czym jest smog?
Smog jest zjawiskiem atmosferycznym powstającym na skutek nadmiernej emisji zanieczyszczeń powietrza i niekorzystnych uwarunkowań atmosferycznych i uwarunkowań terenowych.
A w jaki sposób powstaje smog?
Koniecznych jest kilka czynników. Nadmierna emisja zanieczyszczeń do powietrza, która powstaje na skutek na przykład spalania paliw w kotłach i piecach, niekorzystne uwarunkowania atmosferyczne, cisza wiatrowa. Jest to najczęściej pogoda, gdzie nie występują opady deszczu. I ostatnim takim czynnikiem jest ukształtowanie terenu. Tereny i miejscowości położone w kotlinach, w obniżeniach terenu charakteryzują się znacznie częstszym występowaniem smogu.
Jak smog wpływa na nasz organizm?
Powoduje on u wielu ludzi choroby płuc, przewlekły kaszel. To wszystko może również doprowadzić do powstania raka płuc czy nawet Alzheimera. Uważa się również, że smog wpływa na bezpłodność.
W Polsce paliwem najczęściej wykorzystywanym do ogrzewania domów jest węgiel, jego pochodne i odpady powęglowe, tak zwane miały, muły czy floty węglowe, które zawierają duże ilości popiołów i siarki, a jednocześnie mają niską wartość energetyczną, to znaczy są mało skuteczne i dają mało ciepła. Sprawia to, że sezon grzewczy trwający od października do marca jest szczególnie trudnym okresem dla mieszkańców polskich miast. Pomimo że drewno należy do tak zwanych odnawialnych źródeł energii, to jednak jego spalanie w piecach jest wysokoemisyjne.
Spalanie drewna ma zamknięty obieg, ponieważ pochłonięty wcześniej dwutlenek węgla z powrotem trafia do naszej atmosfery.
A jak bardzo zanieczyszczają powietrze spalane odpady?
Tutaj należy przede wszystkim powiedzieć o piecach, które wykorzystują jednorodzinne gospodarstwa domowe. Przede wszystkim chodzi o temperaturę spalania odpadów. Takie piece i kotły nie mają odpowiedniej zdolności do spalenia tych odpadów, tak jak na przykład mają spalarnie odpadów, choćby nasza w Szczecinie.
W jaki sposób środki transportu przyczyniają się do zanieczyszczenia powietrza?
Źródła emisji tych zanieczyszczeń z pojazdów samochodowych emitują tlenki azotu, pyły, sadze. Należy spojrzeć na jakość silników i typ silnika. Najczęściej są to w naszym kraju niestety jeszcze silniki benzynowe i diesla, natomiast wkraczają powoli, już coraz powszechniej się pojawiają pojazdy hybrydowe i elektryczne.
Problem niskiej emisji i smogu w Polsce nie jest zjawiskiem nowym, ale dziś w wyniku wzrostu świadomości zaczynamy w końcu o nim mówić, a także z nim walczyć. Najskuteczniejsze są działania systemowe, jak konkretne programy wspierające na przykład wymianę starych pieców czy termomodernizację. A takie właśnie inicjatywy realizują wojewódzkie fundusze ochrony środowiska i gospodarki wodnej i o nich właśnie będziemy mówić w kolejnych naszych programach. Do zobaczenia.